Wszystko w temacie.
A dzisiaj gościem w studiu Radia eM Kielce jest Marcin Stępniewski, radny Rady Miasta Kielce, przewodniczący Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Chciałem porozmawiać o temacie, który ostatnio dość mocno rozgrzał internet, głównie chyba kibiców Korony Kielce, bo okazuje się, że jest jakiś problem na linii miasto-klub w kontekście dzierżawy stadionu. Nie wiem, czy dobrze używam tego, tego, tego sformułowania. Może tak, na początku wytłumaczmy, w czym jest, w czym jest problem, bo ja odnoszę takie wrażenie, że nie do końca wszyscy prezentują tą samą narrację, czy rozumieją, na czym polega rzeczywisty problem, bo problem chyba nie dotyczy tego, że stadion jest do czegoś niedostosowany, tylko chodzi o to, kto ponosi koszty użytkowania tego stadionu.
Ja myślę, że problem dotyczy tego, że miasto nie do końca jest zainteresowane utrzymywaniem własnego obiektu, pomimo tego, że jest do tego zobowiązane. Stadion Korony jest najstar- najstarszym stadionem w Ekstraklasie. Przecież jego otwarcie było już za moment, już za moment w kwietniu minie dwadzieścia, dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat temu. Mhm.
I wielu się wydaje, że to wciąż jest najnowocześniejszy stadion w Polsce, ale to już jest obiekt, który uległ czasowi niewątpliwie i wymaga bieżących nakładów. Klub Korona Kielce. Korona Kielce nie może podejmować jakichkolwiek dużych nakładów na rzecz stadionu, bo stadion, właścicielem stadionu jest MOSiR, jest miasto Kielce.
Mhm.
Więcej, umowa, która jest zawarta pomiędzy miastem Kielce, a pomiędzy MOSiR-em a Koroną S A, wskazuje wprost, jakie obowiązki leżą po stronie właściciela tego obiektu, czyli miasta, i jest to właśnie dokonywanie remontów i utrzyma-, utrzymanie stanu właściwego tego obiektu, utrzymanie porządku i czystości, zabezpieczenie stadionu pod kątem B H P, kwestia zabezpieczenia również murawy. I niestety mam wrażenie, że od jakiegoś czasu, ale można też powiedzieć uczciwie, że też w przeszłości było, było, był z tym problem. Miasto Kielce nie za bardzo chce partycypować w tych kosztach, bo wydaje się chyba niektórym, że oddając stadion w dzierżawę, to już nie mamy żadnych obowiązków w związku z nim, ale to jest
No ale właścicielem stadionu jest miasto, tak jak w ogóle wszystkich obiektów mosirowych.
Wszystkich, wszystkich obiektów mosirowych właścicielem jest miasto i miasto jako właściciel powinno ten porządek i tą infrastrukturę utrzymać w jak najwyższym porządku.
No właśnie, bo tu jest clue. Potem mamy takie sytuacje jak po ostatnim meczu, gdzie ludzie przyjeżdżając na ten mecz z innego miasta, bo tutaj mamy na myśli ludzi z Lubina, którzy przyjechali na mecz z Zagłębiem, wstawiają zdjęcia No, nawet nie wiem, jak to, jak to dobrze powiedzieć, żeby, żeby nie, nie wyszło brzydko.
Krzesełek oznaczonych przez gołębie.
Bardzo mocno oznaczonych przez gołębie.
Tak, bardzo mocno oznaczonych przez gołębie.
To jest wstyd dla miasta.
To jest dla miasta i to sprzątanie to też jest ogromny problem. Proszę sobie wyobrazić, że w przeszłości, ale z tego co już udało mi się ustalić, wciąż jest tak samo, kilkanaście tysięcy krzesełek na stadionie Korony jest czyszczone ręcznie przez kilka osób. To jest fizycznie niemożliwe, żeby to zrobić i za to odpowiada Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Mhm. No okej, ale czy wy jako radni nie macie jakiejś formy nacisku? Nie możecie zmusić miasta do tego, pani prezydent, do tego, żeby wynajęła jakąś firmę, żeby poszła tam jedna osoba z karczerem i te krzesełka umyła?
Co do wynajęcia konkretnej firmy, takiej formy nacisku nie mamy, ale co do y, warunków wydzierżawiania tego typu obiektów już określa je Rada Miasta. Funkcjonuje taka stara uchwała z dwa tysiące szóstego roku, o ile mnie pamięć nie myli, w której jest wskazane, że jeśli obiekt nie spełnia y, tych infrastrukturalnych potrzeb bieżących i wymaga nakładów remontowych, to czynsz powinien wynosić za ten obiekt niepełną kwotę pięćdziesiąt procent.
Mhm.
Że jeśli dzierżawca będzie łożył jakieś nakłady na ten stadion, bo przyjmuje się taką możliwość, to będzie to rekompensowane również w czynszu.
Okej, czyli teraz mamy taką sytuację, w której pan Łukasz Maciejczyk, wiemy dobrze o tym, że poczynił pewne inwestycje na stadionie, pojawiły się skyboxy i nie tylko. E, może on w każdej chwili przyjść do miasta i powiedzieć, słuchajcie, ja włożyłem w nie swój obiekt, oddajcie mi pieniądze za to.
To powinno być jednak wcześniej ustalone pomiędzy miastem a klubem. Jednak mam wrażenie, że nie ma takiej woli, żeby tego typu ustalenia czynić, no bo to wiązałoby się z obniżeniem czynszu. I miasto chciałoby pobierać jak najwyższy czynsz, a nie jest on niski, bo na wielu innych stadionach Ekstraklasy czy pierwszej ligi te opłaty za udostępnianie stadionów są na znacznie niższym poziomie, a z drugiej strony nie jest zainteresowane remontowaniem tego stadionu. Proszę sobie wyobrazić taką analogiczną sytuację.
Mhm.
Jeśli ja bym wynajmował mieszkanie i ktoś by tam mieszkał, oczywiście takie bieżące naprawy, jakby się kran zepsuł, to osoba, która wynajmuje, może tych napraw dokonać.
Mhm.
Natomiast jakby zalało to mieszkanie, sąsiad je na przykład zalał, a tu w przypadku stadionu Korony do, regularnie mamy do czynienia z zalewaniem tych powierzchni, przestrzeni biurowych, bo sam y, to oglądałem, to nie zajmuje się tym w mieszkaniu wynajmujący, tylko zajmuje, tylko zajmuje się właściciel tego mieszkania i to samo jest przy stadionie Korony. Oczekiwanie od Korony Kielce, że będzie ponosiła dodatkowe nakłady na stadion, który nie jest ich, jest jakimś szaleństwem. Miasto Kielce Chciałoby, i wielu tak ma niestety to uświadomione w głowie, że pozbyli się jakiegoś problemu sprzedając koronę, koronę prywatnemu właścicielowi, tylko Korona to nie jest problem, stadion to nie jest problem, tylko to są elementy, o które wciąż y, musimy jako miasto Kielce dbać, o które wciąż musimy, którymi wciąż musimy się interesować i na które wciąż musimy łożyć pieniądze, bo y, niezależnie gdzie będzie Korona za lat dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści, to ten stadion dalej będzie stadionem miejskim i powinien być w jak najlepszym stanie, ta infrastruktura powinna być w jak najlepszym stanie, a jeśli nie będziemy dokładać do niego corocznie kilkaset tysięcy złotych na te drobne remonty, to za trzy, cztery, pięć lat okaże się, że potrzebne jest dołożenie nie kilkaset tysięcy złotych, tylko pięciu, dziesięciu, a może dwudziestu milionów złotych.
Bardzo krótko. Będziecie rozmawiać o tym w najbliższym czasie z władzami miasta?
Będziemy rozmawiać o tym na najbliższej sesji czwartkowej na wniosek radnych, naszego klubu radnych niezrzeszonych, ale skonsultowane też z radnymi Koalicji Obywatelskiej, którzy również na taką dyskusję wstępnie się zgodzili. Liczę na to, że ta dyskusja będzie początkiem do tego, żeby miasto intensywniej zainteresowało się swoim obiektem i jednak chciało partycypować w tych kosztach, bo trochę wstyd, że w mieście wojewódzkim przyjeżdżają do nas ludzie z całego, z całego kraju i muszą obserwować tego typu krzesełka pobrudzone przez gołębie, czy obiekt, który już nie wygląda najno, najno, najnowo, najnowocześniejszy, tylko na jeden z najbardziej zniszczonych w Ekstraklasie.
I oby rzeczywiście te rozmowy przyniosły jakiś przełom w tym temacie. Marcin Stępniewski, Rady, Rady Miasta Kielce, był naszym gościem. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Wszystko w temacie.